Hej, cześć, witam was w kolejnym mini let's playu zagrajmy w Assassin's Creed Revelations Multiplayer. Jest to drugi odcinek moich zmagań y, z Animusem jako agent Templariuszy w trybie multiplayer. Tak więc zapraszam do kolejnego odcinka, widzimy się już podcz- podczas sesji. Tak więc do zobaczenia, na razie. Okej, dobra, tak więc y, dostaliśmy się na sesję w trybie deathmatch, mapa Rzym. No nie jest to moja ulubiona mapa. No ale od czegoś trzeba zacząć. Czyli zacząć, ja już długo gram w tą grę, więc... No. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie. Oczywiście nie wiem, jak mi pójdzie, mam nadzieję, że dobrze, jak najlepiej postaram się przynajmniej. No. Tylko teraz oczekuję, aż wszyscy się tam wybiorą.
Your objective is to find and kill assigned targets.
Okej. To ciśniemy.
Avoid being killed by other Templars.
Era un pagano e un infedele, e la sua anima cupa propendeva per i turchi, ma era un gran guaritore e io...
I tu już mamy nasz...
Contract lost.
Kurwa. Zajebał mi.
Ground finish.
Jebany. No i nie lubię tej mapy ze względu na to, że tu trzeba porusz- że większość graczy porusza się po mapach.
Un'offerta speciale di fine stagione. Disponibile
L'onestà paga, brava gente!
fino alla sorgente, due alabarde al prezzo di una.
Non trascurate la salute! Dopo l'anima, cosa c'è di più importante?
Okej, tu już mamy to się...
Contract lost.
Ej, mam nadzieję, że zostanę za nią tego. O, fuks.
Massacre. Contract lost.
Kurwa mać. Jaki bullshit.
I vostri uomini
I kurwa się wtrafiłem w trakcie sesji.
E, e tutto il resto. Ho tutto quello che cercate, roba
Okej, dobra.
Contract lost.
Noż kurwa mać! A się zaraz zajebie.
Ground finish.
Stoffe, tappeti.
Jak tak dalej pójdzie, to się, nie wiem. Dobra, gdzie jest ta... Bo zaraz mi znowu ją zabiorą tutaj.
Stoffe seducenti.
O. Tam kurwa jest tam ostatni.
Non troverete prezzi più onesti di questi, amici. Pagano e un infedele, e la sua anima cupa propendeva per i turchi, ma era un gran guaritore e io conosco tutte le sue tecniche.
Czy zobaczcie, jak on mi znikł.
One minute remaining.
Averroè era un pagano e un infedele, e la sua anima cupa propendeva per i
Contested kill.
I sorry za tego, że tak akurat w trakcie, bo więc nagram jeszcze kolejny ten jakiś odcinek, bo to idzie ona jest.
turchi,
Okej.
thirty seconds remaining.
Roba sopraffina di prima scelta. Venite a vedere coi vostri occhi. Venite regolarmente a farvi visitare da me.
Venite a provare questo.
Ho tutto quello che cercate, roba sopraffina di prima scelta. Venite a vedere coi vostri occhi. Lane, stoffe,
Done.
Stan. O, ale żem się wybił. Czy jeszcze teraz? Gdzie ona jest? Jestem zajebisty! Powiem wam tylko tyle.
You have finished third.
Kurwa, z tego i jeszcze z a, ex aequo, ale z piąt zero deadów z ostatniego miejsca na trzecie. Jestem zajebisty, powiem wam tylko tyle. Dobra. Yy, tylko zobaczymy, czy jakieś tam wyróżnienie otrzymałem. Chociaż pewnie nie, bo przecież ostrzany, ale... No okej, dobra. Yy, zobaczymy się w kolejnej sesji, tak żeby nie było, że o, tylko krótki, taki krótki filmik. Dobra, tak więc do zobaczenia w kolejnym. Na razie. Dobra. Yy, dobra, tak więc w kolejna sesja będzie też deathmatch Wenecji. No też nie jest to moja ulubiona mapa, bo tu też wiara praktycznie non-stop skacze po dachach. Ale no, spróbujemy pocisnąć i być znowu jak najlepsi. Tak więc zapraszam.
Your objective is to find and kill assigned targets. Avoid being killed by other Templars.
Dobra, i First Blood będzie.
First blood.
No, a gościu mnie od tyłu, no ale no cóż. O dobra, kogo my tu mamy? Taką wiarę. Bo mówię, tu trzeba patrzeć, jaka tu jest wiara. Bo jeszcze trafi się na bota. Czy ale jakiś gościu jest tu, tym mistrzem, nie. Ale my musimy dorąbać tę spijkę teraz. Dobra, to nie ten nasz prześladowca. W sumie na razie szeptów żadnych nie słychać. Dobra, tylko teraz... A, to jest jej sobowtór.
Stealth.
Ale fuks!
You have taken the lead.
Dobra, teraz tego pajaca. Czy tam jak on tam ma... Gdzie on jest? Dobra. Yy... Nadal słyszę szepty.
You have taken the lead.
Dobra. No akurat widziała jak ją tego, więc...
Massacre.
No trudno. Ale no ciśniemy dalej. No znowu pajac. Czy tam jak on, czy tam Harlek.
You have been stunned.
Dobra, na szczęście go zotrułem.
Contract lost.
Chociaż wiem, mnie wyczaił już, że tutaj idę, więc...
You have taken the lead.
Ale tutaj jest ostra, widzę, walka. Dobra, teraz musimy ren renegata tutaj obczaić i zlikwidować. Ale kurde, a chciałem tego się po prostu poruszać wolno. I akurat tego. Oj, okej, dobra, to ozna. Dziękuję, że mi tego, tylko że gdzieś tu był mój chyba prześladowca. Bo słyszę. Dobra, znowu kolejny jeszcze teraz tego. Okej, dobra, Murzyn. To jeszcze na dyskretnym zróbmy, chociaż tu pewnie będzie czekał.
Contested kill.
A, zdążył. Zdążył tutaj zrobić sporne zabójstwo, ale no na razie nie jest jeszcze tak źle. Chociaż to dopiero początek rundy, kurwa. No co robię jak najszybciej sposób. No, no, myślisz, że możesz jeszcze ze mnie tego szydzić? To zobaczymy zaraz. Dobra. Tak więc, Taspiko, gdzie jesteś? Okej, tutaj. Już masz deda, więc... Chłopczyco. Dobra, założę się, że to... Ona była. Znowu ta spijkę.
A może zaskoczymy? Stan. Dobra, ten nie jest gościu, ale... Gdzieś teraz tam mi uciekła. Okej, gdzieś tu jest chyba, ale to z tyłu. A nie tutaj.
Contract lost.
Kurwa! No to się nie wyszło.
Stun.
<laughs> Ale fuksa mam. Chyba doktorek.
Stun.
Dobra, tutaj. No masz. Ja teraz z ciebie poszydzę. Hmm. Ta spijka gdzieś ona...
You have been stunned.
Kurwa mać! Ale ona była schowana, więc...
Contract lost.
Nie miałem za bardzo jak jej zauważyć. Okej, Murzyn.
You have been stunned.
Kurwa! Przecież chciałem rzucić petardę!
Contract lost.
No jeszcze ten mnie dojebał. No zaraz zobaczymy. Znowu chyba ten sam. Dobra.